Dzień dobry. Witam. Witam w ten niedzielny poranek. Mam nadzieję, że za momencik zobaczycie, że nadaję na żywo. Jeśli mnie widać, jeśli mnie słychać, puśćcie paluszek, puśćcie serducho. Napiszcie coś w komentarzu, jak wam mija dzień, a może jak wygląda wasze lato. Dzisiaj opowiem ci historyjkę, która mam nadzieję zainspiruje cię do tego, aby żyć swoje życie w taki sposób, abyś nigdy nie żałował wszystkiego, co robisz. Był rok tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty. Pewna niemiecko-żydowska rodzina mieszkająca w Austrii, dość bogata, została odseparowana. Przyjechali Niemcy, najpierw zabrali rodziców, później zabrali dzieci. I wieziowano je gdzieś w kierunku obozów pracy, nie wiadomo gdzie. Dzieci zostały zawiezione na stację kolejową. Na tej stacji kolejowej czekały na pociąg, aż po nie przyjedzie. Mnóstwo dzieci, same dzieci na stacji kolejowej, na platformie. W tej rodzinie była trzynastoletnia dziewczynka i ośmioletni chłopiec. I ten ośmioletni chłopiec bawił się z innymi dziećmi. Wiesz, jak to dzieci. Dziewczynka przeżywała, że zostali oddzieleni od rodziców, nie wiedząc, co się z nimi stanie. Ale chłopiec bawił się. Jakąś piłkę gdzieś znaleźli, zaczęli ją kopać, cieszyć się, śmiać. Do momentu, aż przyjechał pociąg. I żołnierze wepchnęli ich wszystkich do pociągu. Kiedy pociąg ruszył, chłopiec podszedł, podszedł do swojej siostrzyczki i powiedział: zapomniałem butów na stacji. Zostawiłem swoje buty. Ona się tak zdenerwowała. Złapała go za uszy, zaczęła wyciągać mu uszy, krzyczeć na niego. Jak ty mogłeś? Oddzielono nas od rodziców. Nie wiadomo, co się stanie. Nie wiadomo, gdzie jedziemy. A ty zapominasz butów? Jak mogłeś? Dlaczego nie myślisz? Krzyczała na niego, jak tylko mogła. Na następnej stacji, gdy pociąg się zatrzymał, rozdzielono chłopców i dziewczynki. Dziewczynki pojechały w jednym kierunku, chłopcy pojechali w innym kierunku.
Dziewczynka trafiła do obozu pracy i była tam przez ponad cztery lata. Kiedy wyzwolono ich z obozu pracy, okazało się, że jest jedyną spośród siedemnastoosobowej rodziny, bliższej i dalszej, rodziców, swojego braciszka, jedyną osobą, która prawdopodobnie przeżyła te najstraszniejsze chwile, czyli Holokaust. W tym momencie, kiedy się dowiedziała, że już nigdy nie będzie mogła zobaczyć swojego braciszka i nigdy nie będzie mogła nikogo ze swojej rodziny zobaczyć, podjęła niesamowitą decyzję. Podjęła decyzję, że już nigdy, ale to przenigdy, nie powie nikomu nic złego w swoim życiu. Nie powie nikomu nic złego. Bo jeśli to jest ostatni moment, ostatnia chwila, kiedy widzi tą osobę, to pragnie nigdy w sobie więcej nie nosić tego żalu, który nosiła przez całe swoje życie. Do siebie, za to, co powiedziała swojemu braciszkowi po raz ostatni, kiedy widziała go na stacji, kiedy go widziała w pociągu. I przez całe życie miała do siebie żal, że ostatnia chwila, którą spędziła ze swoim kochanym bratem, to była chwila, chwila, kiedy go wymyślała za to, że zgubił buty. A ty jak myślisz? Myślisz, że życie człowieka to jest życie wieczne tutaj w tym wcieleniu? Czy myślisz, że jesteśmy tutaj na zawsze? Czy jednak, czy jednak myślisz, że nasze dni są w jakiś sposób policzone? A co ty na to, żeby tak żyć swoje życie, aby nigdy nie żałować tego, co zrobiliśmy, czy powiedzieliśmy dla innego człowieka? A co jeśli to jest ostatni moment, kiedy widzisz kogoś ze swojej rodziny? A co jeśli to jest ostatni moment, kiedy widzisz swojego przyjaciela, znajomego? A co to jest? A co jeśli to jest ostatnia chwila i ostatni raz, kiedy możesz mu powiedzieć albo coś dobrego, albo coś niemiłego?
Czy pragniesz później żyć przez całe życie z tą myślą, że kiedy miałeś ten ostatni moment, to powiedziałeś coś, czego później żałujesz przez całe życie? Widzisz, w naszym życiu dzieją się różne rzeczy. Życie polega na tych wszystkich zdarzeniach, na różnych sytuacjach, które nas spotykają na swojej drodze. I my nie wiemy, czy to są ostatnie sytuacje, czy pierwsze, czy będziemy dalej mogli doświadczać tego życia, czy jednak już nie. Ale wiesz co, mamy jedną taką wielką moc w sobie. Możemy zawsze zdecydować, jak ta sytuacja wpłynie na to, jak się zachowujemy i kim jesteśmy. Jeśli będziesz w sytuacjach, kiedy będą dla ciebie stresujące, niewygodne, będziesz zachowywać się jak zestresowany, niewygodny człowiek. A to będzie ostatnia chwila. Czy to, czy nie będzie ci później żal, że tak zrobiłeś? Mamy tak silną moc w sobie, że możemy zacząć pracować nad swoją inteligencją, nad tym, coś tutaj znajduje pomiędzy uszami, że możemy każdego dnia stawać się lepszym człowiekiem, lepszą osobą, kimś lepszym dla świata, dla siebie, dla najbliższych. Abyśmy w momencie, kiedy zostaniemy odseparowani, czy to jakimiś zdarzeniami losowymi, czy to po prostu odejściem, żebyśmy nic nie żałowali. Stańmy się tak jak ta dziewczynka, która przez całe życie postanowiła już zawsze do wszystkich zwracać się w najlepszy możliwy sposób, aby nigdy nikomu nie robić przykrości, aby nigdy nikomu nie robić nic na złe. Mamy tą wielką moc, od której być może część z nas została odseparowana. Być może część z nas zdaje się, wydaje się, że jesteśmy wiecznie żyjący tutaj na tej ziemi. I nie ma znaczenia, co tu zrobimy. A co jeśli ktoś podlicza nasze dobre i złe uczynki i na koniec okaże się, że zostaniemy rozliczeni w jakiś sposób. W jaki tego nikt nie wie. A jeśli udaje, że wie, to cię oszukuje.
Zachęcam Cię do tego, żeby każdy dzień Twojego życia był taki, abyś nigdy niczego nie żałował i nie żałowała. I aby każde uczynki w stosunku do innych ludzi były takimi, jakie chciałbyś, żeby Ciebie spotykały. Bo jeśli chcesz coś otrzymać, to najpierw musisz to dać. Miłość. Miłość to jest najpiękniejsza rzecz, którą możemy dać temu światu w tych na-, najtrudniejszych chwilach w naszym życiu, najtrudniejszych chwilach dla ludzkości. Zgoda i miłość uratuje nas wszystkich. Do zobaczenia. Cześć.